Między Tygrysem a Eufratem, w sercu pradawnej krainy zwanej przez nas Mezopotamią, powstała cywilizacja, której echo do dziś rozbrzmiewa w piaskach pustyni. Imperium Akadyjskie, pierwsze imperium w dziejach ludzkości, narodziło się w czasach, gdy miasta państwa konkurowały ze sobą o władzę i wpływy. Ale rosnąca ambicja uzurpatorów zapowiadała nowy porządek świata, który właśnie nadchodził. Szarukin z Akadu, podług opowieści zaledwie ogrodnik przy pałacowych murach, zdołał wznieść się ponad wszystkich, stając się twórcą imperium, które wreszcie zjednoczyło Mezopotamię pod jednym berłem. Odtąd Tygrys i Eufrat stały się drogami imperium, a granice nowo powstałego państwa sięgały czterech stron świata. Potęga Akadu była jak fala w górskim potoku, nagła i wezbrana. I w tym filmie pójdziemy śladami twórcy zaginionego imperium, który połączył tradycję sumeryjską z akadyjską ambicją. Zanim na politycznej mapie Mezopotamii pojawił się twór, który my dzisiaj znamy jako Imperium Akadyjskie, kraina ta była rozdarta pomiędzy wiele rywalizujących ze sobą państw i państewek. Każdy z tych ośrodków władzy starał się dążyć do supremacji za pomocą dyplomacji i siły, ale żaden nie był jeszcze w stanie narzucić swojej władzy innym. Ta epoka w dziejach Międzyrzecza jest nazywana przez badaczy okresem wczesnodynastycznym. Uruk, niegdyś niekwestionowany lider, musiał ustąpić miejsca w pierwszym szeregu wielu nowym graczom na tej starożytnej planszy. Miasta w trzecim tysiącleciu przed naszą erą funkcjonowały tutaj jako małe, suwerenne państwa. Każde z nich posiadało własną elitę, administrację, kapłanów czy wojsko, jednak żadne nie miało realnej możliwości kontrolowania terytorium poza swoimi najbliższymi granicami. Ich ograniczona potęga opierała się na kontroli systemów irygacyjnych, które stanowiły podstawę dobrostanu mieszkańców, ale były zarazem źródłem konfliktów. Wystarczyło, by jedno miasto zmieniło bieg kanału, aby drugie straciło plony. Dlatego właśnie takie formy władzy w politycznych organizmach określa się czasem mianem despotyzmu hydraulicznego, który utrzymuje swoją pozycję dzięki zarządzaniu i nierzadko monopolowi na wodę.
Ten kruchy ekosystem wzajemnych zależności był źródłem licznych napięć między ośrodkami miejskimi Mezopotamii. W okresie wczesnodynastycznym miasta nie rywalizowały jeszcze ze sobą z powodów ideologicznych czy religijnych. Konflikty wybuchały głównie z powodu kontroli nad zasobami, wodą, ziemią czy kluczowymi kanałami irygacyjnymi. W rzeczywistości przetrwanie wielu miast zależało od skomplikowanego systemu kanałów, który łączył całą aluwialną równinę Międzyrzecza. Optymalizacja gospodarki wodnej w jednym ośrodku często prowadziła do pogorszenia warunków w innym, co generowało spory i walki o tereny pośrednie oraz o kontrolę nad wodą. W szczególności południowa Mezopotamia cierpiała z powodu nadmiaru wody i trudności z jej kontrolą, w przeciwieństwie do terenów północnych, które były położone nieco wyżej i cechowały się korzystniejszymi warunkami hydrologicznymi. Północ dysponowała większą samowystarczalnością w zarządzaniu zasobami wodnymi, podczas gdy południe wymagało bardziej złożonego i scentralizowanego nadzoru nad systemami irygacyjnymi, co zwiększało napięcia polityczne i społeczne. Z czasem tendencje te przyczyniły się do przesunięcia głównego centrum rozwoju ku północy. Miasta rozwijały się w ramach wyraźnie schierarchizowanej struktury osadniczej. Istniały centra administracyjne, stolice, które kontrolowały sieć podporządkowanych ośrodków pośrednich oraz wsi, ale nawet te podporządkowane osiedla często zachowywały własną lokalną tożsamość. W tym okresie następuje również ewolucja w wiejskim krajobrazie. Obok tradycyjnych osad zamieszkanych przez zwykłych, chciałoby się powiedzieć wolnych rolników, zobowiązanych jednak do świadczenia pracy i danin wobec administracji centralnej, zaczynają funkcjonować także nowe typy osiedli. Są to osady rolnicze bezpośrednio powiązane ze świątyniami, których ziemię uprawiano przy użyciu siły roboczej o ograniczonych prawach, w praktyce przypominającej formy pracy przymusowej lub zależnej. W tle tej złożonej struktury urbanistyczno-rolniczej działają także grupy pasterskie, które choć rzadko pojawiają się w oficjalnych zapisach, odgrywają również istotną rolę w gospodarce regionu. Ich wędrowny tryb życia zapewnia szerszy dostęp do produktów odzwierzęcych, a także innych surowców niedostępnych na równinie. W tym gęstym tyglu powoli wyłania się jeszcze jeden kluczowy czynnik – zróżnicowanie językowe i etniczne. W dokumentach spotykamy imiona zarówno sumeryjskie, jak i semickie. Akadowie, ludność semicka, byli obecni na terenie zwłaszcza północnej Mezopotamii prawdopodobnie już od początku trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Ich obecność tutaj nie była efektem nagłego najazdu, ale raczej długotrwałych migracji i infiltracji terytorium Międzyrzecza z okolicy.
Przybyli tutaj najprawdopodobniej z okolic środkowej Syrii albo północnej Arabii, z suchych regionów na zachód od górnego Eufratu. Tam prowadzili życie częściowo koczownicze, częściowo osiadłe. Ich przesiąkanie do Mezopotamii nie polegało na brutalnym wtargnięciu, ale na subtelnych migracjach przez handel, przez pracę sezonową, osiedlanie się w miastach i podejmowanie służby w lokalnych ośrodkach administracyjnych. W wielu miastach północnego Sumeru Akadowie pełnili funkcje służebne, a z czasem także urzędnicze i wojskowe. Czasem asymilowali się, a innym razem zakładali własne enklawy. Z czasem, gdy północ Mezopotamii stawała się coraz gęściej zaludniona i lepiej zagospodarowana, a lokalne ośrodki miejskie takie jak Kisz czy Esznuna zyskiwały na znaczeniu, kultura akadyjska zaczęła przejawiać coraz wyraźniejszy wpływ na cały region. Co jednak istotne, ten wpływ nie miał charakteru czysto kolonialnego czy ekspansjonistycznego. W rzeczywistości proces ten był dwukierunkowy. Akadowie przejmowali wiele z dorobku Sumerów w zakresie religii, urbanistyki czy organizacji administracyjnej, ale jednocześnie wnosili swoje językowe, społeczne czy technologiczne innowacje, które ostatecznie wzbogaciły wspólne dziedzictwo kulturowe Mezopotamii. W efekcie tych procesów już na długo przed powstaniem Imperium Akadu w Mezopotamii zaczęło krystalizować się społeczeństwo wieloetniczne i wielojęzykowe. Ludzie posługiwali się różnymi językami, modlili się do różnych bóstw i pielęgnowali różne zwyczaje, a jednak żyli w tej samej przestrzeni ekonomicznej, korzystali z tych samych kanałów irygacyjnych, handlowali na tych samych rynkach, a ich losy splatały się ze sobą w nieprzerwanej sieci codziennych relacji. Mezopotamia już w okresie wczesnodynastycznym nie była ani wyraźnie sumeryjska, ani akadyjska. Do tego sumero-akadyjskiego tygla kulturowego dochodziły jeszcze wpływy elamickie ze wschodu, huryckie z północy, a także zachodniosemickie z terenów Syrii. Lektura tekstów z tego już nam tak odległego okresu w historii wskazuje na obecność co najmniej trzech komponentów językowych w regionie. Pewne terminy, zwłaszcza te dotyczące podstawowych funkcji produkcyjnych, typowych dla etapu chalkolitycznego, najprawdopodobniej mają swoje źródło w tak zwanym przedsumeryjskim substracie językowym. Tym językiem lub językami mówili ludzie, którzy zamieszkiwali Mezopotamię jeszcze zanim pojawili się tutaj Sumerowie czy Akadowie. Inne wyrazy odnoszące się do wyspecjalizowanych zajęć i funkcji administracyjnych są już czysto sumeryjskie, a jeszcze inne zapożyczone zostały z języków semickich. Dotyczy to zwłaszcza terminologii związanej z ruchem, handlem czy kontrolą.
Lektura tekstów pisanych z tego odległego okresu dostarcza więc nie tylko informacji o strukturze społecznej czy gospodarczej, ale również o wieloetnicznej i wielojęzykowej rzeczywistości Międzyrzecza. I to właśnie z tej mieszaniny chaosu i współzależności wyłoni się pierwsze imperium. Ale zanim to się stanie, Mezopotamia jeszcze przez chwilę pozostanie tym, czym była przez ostatnie kilkaset lat. Rozparcelowaną mozaiką miast państw, które nie potrafią albo nie chcą mówić jednym głosem. Ten głos dopiero ma nadejść, a imię jego Sargon. Sargon to jedno z pierwszych imion wielkiego kalibru, które znamy z historii Mezopotamii, wyłączając oczywiście starsze postaci na poły jeszcze legendarne, jak choćby Gilgamesz. O jego pochodzeniu milczą teksty z czasów, kiedy chodził po tej ziemi. Nie przetrwał ani jeden tekst z czasów jego młodości, ale legendy to co innego. Opowieści spisane już setki lat po jego śmierci przekazują nam historię godną przyszłego króla. Moja matka była wysoką kapłanką, ojca nie znałem. Moja matka kapłanka poczęła mnie i w sekrecie porodziła. Włożyła mnie do koszyka z trzciny, zamknęła wieko smołą. Powierzyła mnie rzece, z której nie mogłem się wydostać. Rzeka uniosła mnie, zaniosła do Akki noszącego wodę. Akki noszący wodę wychował mnie, gdy nabierał wiadro wody. Akki noszący wodę wychował mnie jak swego przybranego syna. Akki noszący wodę zabrał mnie do pracy w swoim sadzie. Dla tych, którzy poświęcali się tego rodzaju lekturom, było raczej jasne, że to, co przed chwilą usłyszeliśmy, to jedynie zabieg literacki mający uwznioślić władcę sprzed wieków. Rzeka, tak ważny symbol w kulturze Mezopotamii, oddzielała świat żywych od świata umarłych, a Sargon, będąc rzuconym na jej pastwę, niczym na swego rodzaju boską próbę, został jednak wyratowany przez ogrodnika. Zatem Sargonowi już jako niemowlęciu przypisano niesamowicie mocny mandat do sprawowania władzy, nadany przez samych bogów. Ten motyw próby wody, niemowlęcia rzuconego w nurt, a jednak bezpiecznie wyniesionego na brzeg, stał się w Mezopotamii symbolem boskiego oczyszczenia. Jego skuteczności dowodzi fakt, że podobne opowieści wpisywały się później w literatury innych kultur. Najsłynniejszym przykładem jest chyba historia Mojżesza z Księgi Wyjścia. Dziecko umieszczone w koszu na brzegu Nilu, odnalezione potem przez egipską księżniczkę i wychowane wreszcie na dworze faraona. Obie opowieści sięgają dokładnie po ten sam archetypiczny obraz. Woda jako boska próba, środek oczyszczenia i nadanie przyszłej roli społecznej. Jedynym wyjaśnieniem tego, jak Sargon przeistoczył się z prostego ogrodnika w króla nad królami, jest inny fragment legendy, wedle której sama bogini Isztar miała objawić się mu i obdarzyć go boską miłością. W jednej też chwili miał się stać on królem.
W późniejszych tekstach Sargon występuje już jako samotny zdobywca, bez armii, bez korpusu dowódców czy skomplikowanej logistyki. Wspina się na szczyty gór, w samotności pokonuje wrogów czy przeprawia się przez morza. W historiach ludów Mezopotamii jawić się będzie jako półboski heros, który siłą własnych tylko mięśni, ale z solidną dozą boskiego wsparcia kształtuje rzeczywistość starożytnej Mezopotamii. Tymczasem w dokumentach z jego okresu panowania nie znajdziemy takich epickich relacji. Pozostało zaledwie kilka krótkich inskrypcji. Chwałę przynoszą mu opowieści potomnych, bo bez nich, bez tych kronikarskich zapisków czy literackich peanów na jego cześć, mógłby zostać uznany za jednego z wielu królów, których imiona zatarły się w mrokach historii. Ale moc legendy Sargona polega właśnie na tym micie. Przez niemal dwa tysiące lat kolejne pokolenia władców będą przywoływały jego imię, powtarzały historię i traktowały go za autorytet, do którego warto się odwołać i którego śladem warto podążać. Gdy prawie dwa tysiące lat później babiloński król Nabonid odkryje w ruinach świątyni w Sippar urwane fragmenty jego posągu, to wystawi je na piedestale i złoży mu ofiary, tym samym okazując cześć nie zmarłemu przed laty człowiekowi, ale prawdziwemu symbolowi potęgi. Jakieś ziarno prawdy w tych legendarnych opowieściach jednak jest, bo Sargon rzeczywiście pojawia się na politycznej mapie Międzyrzecza jako swego rodzaju świeżak, bez zaplecza w postaci wielowiekowej dynastii, bez poparcia możnych rodów i tradycyjnej legitymizacji kapłańskiej. Wkracza on na scenę historyczną jako człowiek znikąd, nie jako administrator, ale jako wojowniczy król. Późniejsze kroniki legalizują jego panowanie serią wspaniałych czynów, ale już w jego własnych inskrypcjach, zachowanych wprawdzie jedynie w późnych odpisach, Sargon kompensuje sobie brak przodków triumfami militarnymi i skuteczną kontrolą nad świętym centrum Enlila, świątynią Ekur w Nippur. Sargon, król Akadu, namiestnik Isztar, władca wszechświata, namaszczony przez Ana, książę ziemi, gubernator Enlila. Pokonał Uruk w bitwie i zgładził pięćdziesięciu Ensi wraz z miastami, maczugą Boga i Laby. Jego oblężenie zburzyło mury, a Lugal-Zagesiego króla Uruk ujął w bitwie i zaprowadził do bramy Enlila w jarzmie na szyi. Sargon, król ziemi, któremu Enlil nie dał żadnego rywala. Jemu Enlil oddał Morze Dolne i Morze Górne. Rzeczywiście od Morza Dolnego aż po Morze Górne mieszkańcy krainy Akadu sprawują władzę.
Kampanie wojowniczego władcy zaprowadziły go aż nad wybrzeża Zatoki Perskiej. Sargon miał pokonać tam armię Lugalzagesiego, króla Uruk, który wcześniej dominował nad całym południem Sumeru i podporządkował sobie tam też lokalnych Ensi. Władca nie poprzestał jednak na tylko jednym wielkim zwycięstwie. W kolejnych latach skierował swoją uwagę na wschód, ku wzgórzom Elamu. Ten region, który odpowiada mniej więcej zachodnim rubieżom dzisiejszego Iranu, był zamieszkany przez ludy mocno odrębne kulturowo i językowo od mieszkańców Mezopotamii. Elamici stanowili istotne zagrożenie nie tylko militarnie, ale także gospodarczo, jako konkurenci w handlu w Zatoce Perskiej. Sargon prowadził kampanię w tym regionie, odnosząc sukcesy militarne, jednak nigdy nie udało mu się tak naprawdę podporządkować całego Elamu. Mimo zwycięstw Elam i jego lokalne dynastie przetrwały i zachowały swoją polityczną niezależność. Konflikt z Elamem nie został zakończony. Miał jeszcze powrócić za czasów jego syna Rimusza i wnuka Naramsina. Na północnym zachodzie tymczasem imperium Sargona zmierzyło się z innym wyzwaniem – Mari. Położone strategicznie nad Eufratem Mari było jednym z kluczowych punktów tranzytowych pomiędzy Mezopotamią a Syrią. Kontrola nad nim oznaczała dostęp do szlaków handlowych prowadzących w kierunku wyżyn Anatolii i wybrzeża Morza Śródziemnego. W swoich inskrypcjach Sargon dumnie wspomina o trzydziestu czterech bitwach, które stoczył, oraz o tym, jak po bitwach musiał zanurzyć splamione krwią miecze w wodach Morza Dolnego, aby odzyskały swój dawny blask. Uczciwie jednak władca przyznaje, że realną władzę sprawuje jedynie w rejonie delty Eufratu, podczas gdy Elam i Mari, choć formalnie pod opieką Akadu, zachowują niezależność. Gdy granice nowo powstałego imperium rozciągnęły się od Zatoki Perskiej aż na krańce Mezopotamii i Syrii, Sargon stanął przed kolejnym palącym wyzwaniem. Jak utrzymać jedność tak rozległego tworu, kiedy w każdym dawnym mieście-państwie nadal czają się silne lokalne tradycje i przede wszystkim elity gotowe rzucić wyzwanie królowi? Odpowiedzią okazał się rozbudowany aparat administracyjny, zbudowany wokół starych instytucji, ale podporządkowany bezpośrednio królewskiemu dworowi. Pierwszym krokiem była rewizja dawnych urzędów i tytułów, choćby Ensi, który w epoce wczesnodynastycznej oznaczał najpierw wysokiego kapłana, a potem niezależnego władcę. Odtąd stał się jedynie tytułem gubernatorskim.
I choć Lugal-Zagesi czy inni co znaczniejsi ensi postradali życie w konflikcie z akadyjskim królem, to niektórzy lokalni władcy utrzymali swoje stanowiska. Ich rola została jednak zredukowana. Wszyscy oni formalnie zostali namiestnikami Sargona. Mieli utrzymywać lokalne pałace i świątynie, jednocześnie regularnie raportując do stolicy. W ten sposób Sargon uniknął zbyt gwałtownego wymazywania lokalnych elit, a jednocześnie wprowadził jednorodny system zależności. Pod względem osadniczym krajobraz Dolnej Mezopotamii nie zmienił się znacząco w czasach sprzed i po podboju. Nie powstały nowe wielkie miasta, nie wybuchła demograficzna rewolucja. Zmieniła się za to struktura władzy. Nie było już zbioru rywalizujących państw miast. Była jedna dynastia, jedna armia i jeden system zarządzania, który objął niemal cały region Mezopotamii. Przez długi czas sądzono, że sukces Sargona był owocem zwycięstwa Semitów nad Sumerami, jakby jakaś fala najeźdźców z pustyni nagle zalała doliny Tygrysu i Eufratu. Dziś wiemy, że to nieprawda. Ludność semicka zamieszkiwała Mezopotamię na długo przed pojawieniem się Sargona. Nie było wielkiej inwazji. Była za to ciągła wymiana kulturowa i wzajemna adaptacja. I wreszcie ostatecznie polityczne przesunięcie ciężaru ze starożytnych Sumerów ku dynamicznie rozwijającym się wspólnotom semickim północy. I właśnie z północy, z miasta Akkad, rozchodził się nowy język administracji, akadyjski. Po raz pierwszy w dziejach Mezopotamii gliniane tabliczki zaczęto opisywać nie tylko w języku Sumerów, ale także w języku ludu, który jeszcze niedawno żył na obrzeżach potężnych miast południa. Akadyjscy urzędnicy obejmowali stanowiska w miastach południa, a wraz z nimi przybywali rolnicy i rzemieślnicy z północy. Rozpoczął się proces kolonizacji. System biurokratyczny również się zmieniał. Pojawiały się nowe funkcje urzędnicze, nowe dokumenty, precyzyjna terminologia. I być może największym dziedzictwem Akkadu nie była sama armia, którą chwalił się Sargon w swoich inskrypcjach. Nie podboje, ale ta cicha rewolucja biurokratyczna. Kultura akadyjska sama była otwarta na asymilację i obce wpływy. Mimo braku pisanych śladów wiemy, że ludność z zachodu, z Syrii, a także z Półwyspu Arabskiego coraz częściej wchodziła w orbitę wpływów imperium. Język akadyjski, należący do semickiej rodziny językowej, był im zdecydowanie bliższy niż izolowany, trudny do przyswojenia język sumeryjski. To ułatwiało wzajemne kontakty. Wraz z nową administracją zmienił się także stosunek do ziemi. Coraz więcej dokumentów mówi nie o świątyniach, ale o prywatnej własności ziemskiej. W tym nowym świecie coraz mniej miejsca było na autonomię świątyń, a coraz więcej na władzę pałacu i króla.
Wyrazem tej zmiany był monumentalny obelisk Manisztusu. Wyryto na nim spis uczestników transakcji, tak jak w typowych kontraktach z epoki. Jednak skala była bezprecedensowa. Ponad dwa tysiące trzysta hektarów ziemi zakupionych przez króla w regionie Marat. Część nabyta drogą kupna, a część zdobyta militarnie. Wszystko po to, by przejąć kontrolę nad ziemią, by wyrwać ją z ręki dawnych elit. Nie zapomniano również o handlu. Szlaki, po których wcześniej maszerowały akadyjskie zastępy, wypełniły się teraz na powrót karawanami kupców, a na rzekach pojawiły się ponownie barki i statki. Ze wzgórz Anatolii spływały metale, z Dilmunu, Maganu czy Meluchy egzotyczne dobra, rzadkie kamienie, a nawet egzotyczne zwierzęta, które zadziwiały artystów do tego stopnia, że rzeźbili je w swoich cylindrycznych pieczęciach. Aby ułatwić wymianę handlową, akadyjska administracja podjęła także próbę ujednolicenia systemu miar i wag, co miało ułatwić wymianę między regionami o różnych tradycjach. Władca chciał, by miara zboża ważyła dokładnie tyle samo w każdym zakątku jego państwa, niezależnie czy chodzi o stolicę, czy o Nippur, czy też o Mari. Reformy te nie zawsze przynosiły natychmiastowy i ostateczny efekt. Niekiedy zderzały się z lokalnymi oporami, ale stanowiły wyraźny krok w stronę standaryzacji godnej imperium. Sargon wprowadził też inną, subtelną zmianę – kalendarz. Każdy rok otrzymywał teraz nazwę odnoszącą się do ważnego wydarzenia z poprzedniego roku lub z jego początku. Na przykład zniszczenie Mari przez Sargona posłużyło jako nazwa roku następująca po tym wydarzeniu. W ten sposób każdy zapis w archiwach, każda transakcja, każda umowa handlowa stawała się mimowolnym pomnikiem dla władcy. Nawet rolnik wspominający moment, w którym pierwszy raz obsiał swoje pole, mówiłby: to było w roku, kiedy prawowity król zniszczył Mari. Nie tylko miecz i maczuga osobistego patrona Ilaby, ale także waga, pieczęć i kalendarz. I choć samo miasto Akkad, stolica imperium, które niegdyś ogarnęło cztery strony świata, do dziś pozostaje nieodnalezione, to jego duch wciąż unosi się wśród zapisów, na glinianych tabliczkach i w opowieściach przekazywanych przez tysiąclecia. A wszystko zaczęło się od dzieciątka, które matka rzuciła na pastwę Eufratu. Moje materiały powstają dzięki patronom. Dzisiaj serdecznie dziękuję Mateuszowi, Julii, a także Michałowi. A jeśli Ciebie interesują filmy powstające w Skryptorium, to rozważ pozostawienie subskrypcji.